Cześć wszystkim bardzo serdecznie, tutaj Z. Rozpoczynamy piątą grę dzisiejszego zestawu. Jest to oczywiście zestaw dotyczący klanu Nevermind. Gra o trzecie miejsce ich wewnętrznego turnieju. Bardzo fajny klan. Widać tutaj wspomagają scenę StarCrafta dwa. Jest oczywiście klanem, e, jeśli dobrze pamiętam, otwartym, więc spokojnie, jeśli chcecie, możecie się zapisać. Mają wszystkie ligi tam. E, zapraszają ludzi ze wszystkich lig, więc żadnego problemu nie ma, żebyście chociażby, jeśli jesteście chociażby w brązowej, w srebrnej lidze, podszlifowali swoje możliwości, swoje umiejętności. No a oczywiście diamenty e, właśnie mogą brać udział w takich turniejach, które są według mnie bardzo, bardzo fajną inicjatywą. Felu grający jako niebieski Protoss kontra Aiko grający jako Protoss zielony. Mamy tutaj dwa do dwóch w tym best of five. Mapa Steppes of War od razu sugeruje nam, że będzie krwawo i niebezpiecznie od samego początku gry. No i zaraz zobaczymy, co właśnie będzie się działo. Obaj gracze skautują się dosyć wcześnie, chcąc wykluczyć właśnie jakiś, jakiś rodzaj cheese'a, który zakończyłby ten, tą grę o trzecie miejsce dosyć szybko. W Felu jak na razie, jeśli spojrzymy na, na zakładkę produkcyjną, robią obaj gracze dokładnie to samo. Pierwszy gate w zasadzie w tym samym, w tym samym miejscu, w tym samym czasie, przepraszam bardzo, w miejscu zupełnie innym. Czasoprzestrzeń, cóż za, cóż za trudny koncept dla Zeda. W każdym razie, mm, Steppes of War, na pewno nie będziemy widzieć tutaj szybkiej ekspansji. Według mnie nie będziemy widzieć tutaj bardzo szybkich kolosusów, czy, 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 czy Robotics Facility, czy Immortali, czy czegokolwiek. Ze względu właśnie na to, na, na niewielkość tej mapy, która powoduje, że no bardzo ciężko tutaj zatechować, nie będąc zeskautowanym i nie widząc, e, przepraszam bardzo, no i, no i nie, nie, nie czując się do tyłu, jeśli chodzi właśnie o, o, o przeciwnika. Na Metalopolis, gdzie, gdzie daleko jest do bazy przeciwnika, można oczywiście takie rzeczy robić. Mamy tutaj proba Aiko, e, który ukrył się tutaj w tym skaucie. No oczywiście widzi tutaj, że był wybudowany ten gateway. E, oczywiście problemy natury technicznej Felu dotyczące tego, gdzie e, lepiej postawić Cybernetic Core. Podoba mi się tutaj, że zabudował już tutaj część tego swojego, tej swojej linii minerałów, żeby na przykład zeloty nie były w stanie za bardzo wchodzić tutaj. Naprawdę, naprawdę bardzo fajna decyzja. Także Aiko posiada już tutaj zabudowaną swoją część. Naprawdę, no skoro mamy te budynki, to dlaczego by ich nie budować w takich miejscach, w których jeszcze by tutaj pomagały te, to, to SimCity, jak to się nazywa. No i pytanie teraz brzmi, na co zdecydują się obaj gracze. Aiko, drugi gate, widzimy tutaj Cybernetic Core oraz drugi asymilator. E, czy będzie może jakiś Free Gate Robo lub coś w tym stylu? Może mieć to miejsce Free Gate Robo, dosyć bezpieczne właśnie otwarcie zarówno na dużych i małych mapach, e, więc może tutaj e, to zobaczymy. Jak na razie drugi gate nie jest budowany, więc może Felu będzie decydował się na ekspansję, co byłoby niebezpieczne, ale także jeśli byłby w stanie obronić, to To byłoby bardzo fajne i w momencie, w którym to mówię, Felu oczywiście wprowadza mnie w błąd, budując drugiego gatewaya, więc jak na razie troszeczkę spóźniony ten gate, także trzeci gateway, jak jeśli tutaj zobaczymy, jest budowany, e, więc free gate, e, no i zaraz zobaczymy, czy będzie ten Robotics Facility, to może być dosyć ważne. Em, jak na razie, jak na razie Aiko jedynie chronoboostuje sobie tutaj warp gate'y, nie robiąc nic innego. Felu, jeden Stalker, cały czas także tutaj chronoboost tych, y, tych, tych warp gate'ów. Fajnie zabudowana linia minerałów, naprawdę, naprawdę mi się to podoba. Także tutaj Aiko nie pozostaje w tyle. Zalepiają tutaj dziury w, tych, w tej linii minerałów obaj gracze pylonami, e, niczym jakiś tutaj klajstrem czy gipsem. Mm, I wygląda na to, że będą to trzy, wow, jednak cztery gate'y. E, w momencie, w którym oczywiście to powiedziałem, jest tutaj cztery, czwarty gate, no i Felu tymczasem Robotics Facility, tak jak tutaj zauważyliście. Em, Także, także, także bardzo fajnie. Three Gate Robo, tak jak mówiłem, bezpieczny, bardzo fajny build. W tym, w tym momencie oczywiście było to Two Gate Robo razem z trzecim gatewayem, który dopiero teraz został wybudowany. Em, bardzo fajny build, pozwala tutaj na e, posiadanie sensownej ilości jednostek, ale także właśnie na, właśnie na zatechowanie tutaj troszeczkę. Mm, W celu, w celu posiadania właśnie posiadania lepszych jednostek, jakimi są Immortale, czy może w późniejszej fazie gry Kolosy, no i oczywiście te obserwery. E, czeka tutaj Felu chyba na ekspansję swojego przeciwnika, biegając tutaj tym spazmatycznym probem. E, wow, Aiko tymczasem Robotics Facility, to jest interesujące. Five gate'y u Protosów to jest rodzaj takiego ekonomicznego all-ina. Nie jest to oczywiście taki typowy all-in, gdzie albo to zrobiłeś, albo przegrałeś, ponieważ da się jakoś tam może minimalnie z tego jeszcze wyjść. Więc Robotics Facility sugeruje nam, że Aiko chyba będzie, nie będzie jak na razie robił ekspansji, bo po prostu nie będzie posiadał minerałów, żeby, żeby cokolwiek tutaj, według mnie to jest nawet zbyt duża ilość budynków produkcyjnych. Ten Robotics Facility będzie bardzo, bardzo ciężki w utrzymaniu. Felu tymczasem Nexus w swoim naturalu, posiadając taką niewielką ilość jednostek, może czuć się dosyć bezpiecznie, zwłaszcza że on już właśnie zatechował. Posiada te trzy gate'y. No i taki dosyć rodzaj bezpiecznego, bezpiecznego zaekspowania. Jeszcze chciałbym zobaczyć jakiś rodzaj agresji w momencie, w którym, w momencie, w którym ekspuje, może nie agresji, tylko po prostu pokazania się pod bazą swojego przeciwnika, tylko po to, żeby powiedzieć mu, że posiada się jakiś tutaj rodzaj kontroli na, nad mapą. Kontroli, która w tym momencie częściowo została utracona, ponieważ został zniszczony obserwer niebieskiego Protossa, obserwer tutaj Aiko jest w stanie za chwilę zeskautować swojego przeciwnika, co jest interesujące, ponieważ mamy tutaj tego proba, który cały czas już od kilku minut stoi i nic nie robi. A szkoda, ponieważ mógłby, byłby w stanie spokojnie tutaj zobaczyć, co robi jego przeciwnik. Felu tymczasem Immortal jest już gotowy, drugi jest już budowany.
Mamy także kolejną ilość sentry. E, no i także bardzo interesujące. W tym momencie Aiko wie, że jego przeciwnik zaekspował i w tym momencie pytanie brzmi, co zrobi on? Czy będzie to ekspansja, czy będzie to agresja? Wygląda na to, że będzie to atak, będzie to push. E, no i dosyć duża ilość jednostek, mniej więcej taka sama i instrumentalny będzie tutaj ten Immortal, on będzie bardzo, ale to bardzo ważny w obronie tego, w tego, w tego ataku. Jeszcze tutaj może force fieldy jakieś. Widzimy, że obaj gracze bardzo, bardzo lubią tutaj force fieldować siebie nawzajem. Tutaj rzucamy ją tymi force fieldami, e, niczym argumentami podczas obrad Sejmu. No i Aiko cały czas tutaj te, te, te Immortale także produkuje, także już posiada jednego z tych, z tych ogromnych wojowników, które zadają kolosalne obrażenia. E, I cały czas, cały czas jedna baza, jego przeciwnik już, już idzie do przodu, jeśli chodzi o wydobycie. osiemset kontra tysiąc sto to jest dosyć duża, dosyć duża przewaga. Czy Aiko zaatakuje teraz? Według mnie to jest dosyć duży, dobry czas, żeby w tym momencie dokonać właśnie tutaj tej zdradzieckiej inwazji na, na Republikę Niebieskie, Niebieskich. Um, Czeka chyba jeszcze tro-, na troszeczkę stalkerów, czeka chyba jeszcze na tego kolejnego Immortala. No i według mnie to już powinien być ten atak. Jeśli nie za-, zaatakuje za chwilę, no to po prostu, e, Felu z-, rozpocznie budowę większej ilości gate'ów. Już buduje Twilight Council. To może być, i to może być naprawdę bardzo dobry czas, ale świetne trzy force fieldy. Świetnie opóźnia tutaj swojego przeciwnika. Naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Wygląda na to, że Aiko będzie musiał jeszcze tutaj chwileczkę poczekać, czy dobuduje większą ilość jednostek. Zaraz zobaczymy, stara się zniszczyć jeden pylon, ale e, Felu znajduje się już tutaj na posterunku. No dwa do dwóch, tutaj ta ostatnia bitwa, ale Felu w tym momencie wchodzi na rampę i znajduje się w bardzo złej sytuacji. O mój Boże! To był kolosalny błąd. Felu po prostu znajduje się w ba-, został złapany w bardzo złej pozycji. Te dwa Immortale padną bardzo, bardzo szybko i te jednostki, które powinny znajdować się na dole, znajdują się w ogóle nie w tej pozycji, co trzeba. Te sentry w ogóle nie pomogą tutaj w tej walce. I o mój Boże, Felu nagle jest super do tyłu. Zostanie zniszczony ten Nexus. W tym momencie ten Nexus pada. Proby także zostaną zniszczone. Nie będą w stanie zrobić nic tutaj. E, no i teraz czy Aiko będzie puszował swojego przeciwnika? Jest tutaj rzucony force field, ale w tym momencie on pada i, i Felu w ogóle nie znajduje się przy rampie, żeby rzucić kolejnego force fielda. Zobaczymy, czy będzie rzucony w tym momencie dwa force fieldy. Rozcinają to wojsko na pół, ale zobaczymy tutaj, czy to <laughs> wow, jeszcze do ogromna ilość w, w, tych, tych force fieldów. Ten Immortal może się we wszystkich przeglądać niczym w gabinecie luster. I czy Felu będzie w stanie, czy będzie w stanie się obronić w jakikolwiek sposób? Jeszcze ma na jednego force fielda, ale te, te stalkery są w stanie się tutaj troszeczkę przycisnąć, chociaż kilka z nich. Mamy tutaj jednakże kolejnego Imo, który według mnie nie zostanie tutaj. Uuu, musi uważać, czy ten Immortal zostanie zniszczony. On nie może zostać zniszczony, jeśli chce być w stanie się przed tym obronić. Czy będziemy mieli tutaj, nie ma w ogóle na force fieldy, nie ma ani na jednego force fielda.
W tym momencie Felu, Aiko, Aiko jednakże wycofuje się e, bardzo, bardzo, bardzo tutaj przytomnie. No może, może nie chce za bardzo tracić e, jednostek. Wie, że zadał bardzo duże obrażenia swoim, swojemu przeciwnikowi. Wie, że Felu nie posiada takiej ilości jedno-, budynków produkcyjnych, co on, ponieważ dopiero co zaekspował i zapewne nie był w stanie jeszcze ich wybudować. Aiko, e, Stalkery oraz Zeloty, czy są budowane... E, chciałem powiedzieć, czy są budowane Immortale, ale chyba będzie miała miejsce ekspansja, do tylko dopóki e, oczywiście nie zabije tego spazmatycznego e, probu, proba swoim probem na speedzie, no to jeszcze przez chwilę, teraz już w tym momencie bardzo zadowolony z siebie ten probe, do, na pewno dostanie premię e, tutaj od swoich szefów. No i mamy kolejnego Immortala, który biegnie sobie tutaj. Mamy także tutaj Obserwera i ten Obserwer chyba zostanie za chwilę zniszczony, dokładnie tak. <laughs> Co jest najlepsze, mamy tutaj cały czas tego proba, ten probe cały czas tutaj stoi. E, chyba nawet zdaje sobie z tego sprawę Felu, który widzi tego proba cały czas. Ale to nie jest ważne, ponieważ ma miejsce kolejna agresja i znowu trzy force fieldy, które zmuszają zielonego Protossa do, e, do odsunięcia się. I czyżby zbyt e, agresywnie Felu? Według mnie troszeczkę, troszeczkę tutaj ta agresja była zbyt duża. No i zaraz zobaczymy, jeden force field to jest jedyne, na co stać w tym momencie Felu. I Aiko znowu chyba znajduje się w bardzo dobrej sytuacji. Czy będzie ten trzeci force field, żeby odgrodzić drogę ucieczki? Wygląda na to, że nie. Jedynie jeden Immortal został już zniszczony. Mamy tutaj jednakże drugiego Immortala, on także bardzo szybko padnie i w tym momencie Aiko znowu zdobywa przewagę nad swoim przeciwnikiem. Według mnie Felu popełnił kolejny kardynalny błąd, atakując tutaj swojego przeciwnika właśnie w pozycji, w której nie powinien w ogóle się znajdować. On dopiero co zaekspował. Ten Nex jeszcze nie jest skończony, a ten w tym momencie zostanie zniszczony bardzo, bardzo szybko i Felu e, znowu znajdzie się bardzo do tyłu. Według mnie Aiko po zniszczeniu tego Nexa jest w stanie, będzie w stanie spokojnie się tutaj wycofać, ale kolejny force field, te, te zeloty są w ogóle nie w tej pozycji, co trzeba, zostają zniszczone. Reszta ich, ich, ich tutaj kolegów, kolegów z tego, z tej drużyny nie jest w stanie z nim pomóc i niebieski w tym momencie to może być nawet G G dla niebieskiego i wygląda na to, że trzecie miejsce zdobędzie tutaj Aiko. Cóż za sytuacja, cóż za świetna agresja Aiko, który po prostu ze swoimi czterema gate'ami oraz robotikiem, no wy-, wydawałoby się, że było tego za dużo, jednakże Aiko jest w stanie tutaj, jest w stanie swojego przeciwnika wypuszować. Felu tymczasem Felu tymczasem stara się tutaj ukryć swojego Immortala za Forge'em, ale Immortal nie jest w stanie klęknąć i ukryć się niczym, e, niczym polski żołnierz w Iraku za winklem. No i wygląda na to, że Felu po prostu straci tą grę w tym momencie, e, atakuje probami ze swojej linii minerałów, które troszeczkę się tutaj zakręciły i niestety nie za bardzo atakują. Felu jedynie, e, jedynie niewielka ilość stalkerów, tych stalkerów jest tutaj jedynie trzy, plus dwa zeloty kontra sześć stalkerów, jeden Immortal, jeden sentry, dwa zeloty. Bardzo, bardzo fajna tutaj agresja Aiko i to chyba będzie, to chyba będzie za chwilę G G, jeszcze kolejne stalkery zostają tutaj przyzywane i Immortal cały czas piętnaście zabitych, czternaście zabitych ma ten Immortal, G G w tym momencie, więc Felu poddaje tą grę.
Aiko zostaje, zostaje zwycięzcą tego setu o trzecie miejsce. Wow, naprawdę, naprawdę świetna agresja Aiko. Postawił wszystko na jedną kartę i wygrał ten... Yy, to się opłaciło po prostu, można tak powiedzieć, więc e, dzięki wam bardzo wszystkim za oglądanie. E, był, był to oczywiście taki, taki spotlight klanu Nevermind. E, link w opisie do strony tego klanu. E, I może będę jeszcze w stanie nagrać ze dwa, może nawet trzy replaye dotyczące właśnie klanu Nevermind, ponieważ e, jaśnie panujący tutaj, jaśnie panujący tutaj ich klan lider, czyli C L, mm, zdołał mi tutaj wysłać kilka bardzo fajnych replayów. Zobaczymy, zobaczymy, co będzie miało miejsce. W każdym razie dzięki wam bardzo wszystkim za oglądanie jeszcze raz. Zapraszam na mój kanał na YouTube, youtube kropka com slash zstarcraft przez dwa D i do zobaczenia w następnej grze.